Serdecznie. Nazywam się Marcin Pawelec i mam przyjemność zaprezentować dla Państwa referat na temat różnych rozwiązań prawnych problemu spożywania produktów znanych szerzej jako dopalacze. Na początek będę chciał przybliżyć Państwu pewne podstawowe kwestie związane z tym, czym są tak zwane dopalacze i dlaczego państwa decydują się na uregulowanie tego zjawiska na drodze prawnej. Następnie przedstawię w takim ogólnym zarysie kilka koncepcji uregulowań prawnych tego problemu, a na koniec postaram się zaproponować pewną syntezę omawianych podejść. Zacznijmy zatem od tego, jak można zdefiniować pojęcie dopalaczy. Po pierwsze, zawierają one w swoim składzie substancje psychoaktywne, czyli takie, które oddziałują na ośrodkowy układ nerwowy, czego efektem są czasowe zmiany postrzegania, nastroju, świadomości i zachowania. Jest to fundamentalna cecha tych produktów, bo są one nabywane przede wszystkim w celu odurzania się, zupełnie tak jak w przypadku narkotyków. Po drugie, zawierają w swoim składzie takie substancje psychoaktywne, które w swoim działaniu imitują działanie narkotyków. Muszę w tym miejscu wytłumaczyć, że za posiadanie czy handel takimi tradycyjnymi narkotykami można odbywać nawet karę więzienia. Dzieje się tak dlatego, że są to substancje kontrolowane na mocy ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii. Producenci dopalaczów używają tzw. nowych substancji psychoaktywnych, które działają podobnie do tych, powiedzmy, starych narkotyków, natomiast mają zupełnie inny skład chemiczny. I tutaj dochodzimy do trzeciej podstawowej cechy, a mianowicie do faktu, że produkty znane jako dopalacze co do zasady nie zawierają w swoim składzie żadnych substancji kontrolowanych. Na tym więc polega cały trik producentów tych produktów. Zaoferować coś, co działa tak jak narkotyki, jednocześnie nie narażając siebie ani użytkowników na żadne prawne nieprzyjemności. Dlaczego tak trudno było poddać nowe substancje psychoaktywne jakiemuś rodzajowi reżimu prawnego? Podstawowym narzędziem w walce z dopalaczami było w wielu państwach poszerzanie katalogu substancji kontrolowanych. Chodziło więc o to, by poszczególne składniki dopalaczy po kolei delegalizować. Takie składniki stawały się substancjami odurzającymi, obowiązywał je taki sam reżim, jaki obowiązuje tradycyjne narkotyki.
Bardzo szybko okazało się jednak, że producenci dopalaczy są w stanie szybko zamienić substancję właśnie zdelegalizowaną na inną o podobnym działaniu, która nie została wcale objęta nowym prawem. Wprowadzali więc na rynek nowy produkt, w którego składzie nie było żadnej substancji kontrolowanej, zachowując swoich klientów. Dla przykładu w Polsce ponad rok zajęło wymyślenie innej koncepcji przeciwdziałania dopalaczom i zaprzestanie zabawy, którą się określa w języku potocznym zabawą w kotka i myszkę. Takie błędne koło. Teraz chciałbym przeanalizować kilka różnych pomysłów na objęcie nowych substancji psychoaktywnych kontrolą. Zacznę od Stanów Zjednoczonych. Zdecydowano się tam na wprowadzenie pojęcia Controlled Substance Analog, czyli tak zwanego odpowiednika substancji kontrolowanej. Taki odpowiednik jest traktowany przez prawo amerykańskie na równi z substancją kontrolowaną. Spełnienie dwóch przesłanek jest konieczne, by uznać daną substancję za ten właśnie odpowiednik substancji kontrolowanej. Po pierwsze, jej struktura chemiczna musi być w znaczący sposób podobna do struktury substancji kontrolowanej, a poza tym efekt jej spożycia musi być w znaczący sposób podobny do efektu spożycia właśnie substancji kontrolowanej. I spełnienie obu tych przesłanek przez daną substancję pozwala na stosowanie wobec niej wszystkich instrumentów represyjnych zarezerwowanych wcześniej wyłącznie dla substancji znajdujących się w wykazie substancji kontrolowanych. Na pierwszy rzut oka wydaje się to strzałem w dziesiątkę. Amerykański prawodawca nie wskazał jednak wytycznych dotyczących tego, w jaki sposób należałoby mierzyć podobieństwo struktur chemicznych, ani jak mierzyć podobieństwo efektów spożycia substancji. I z tych właśnie powodów sąd w sprawie United States versus Forbes orzekł, że definicja tzw. odpowiednika substancji kontrolowanej jest niezgodna z amerykańską konstytucją i nie może być zastosowana w przedmiotowej sprawie. Sąd argumentował, że powszechną zasadą prawa jest wymóg, by obywatel po zapoznaniu się z normą prawną miał możliwość precyzyjnie rozgraniczyć, jakie zachowanie jest w jej świetle legalne, a jakie jest nielegalne. W tym wypadku sąd uznał, że przyjęta definicja nie pozwala na takie rozgraniczenie. Przeciętny obywatel bez wykształcenia chemicznego nie ma bowiem warunków do sprawdzenia, do tego, żeby sprawdzić stopień podobieństwa struktury danych substancji. Kłopot tkwi również w tym, że ta sama substancja może wpływać inaczej na dwie różne osoby.
W podobnych sprawach zapadały też jednak przeciwstawne wyroki i zasadniczo ta amerykańska podstawa prawna Federal Analog Act, jakkolwiek kontrowersyjna w swojej treści, jest stosowana przez amerykańskie sądy. To amerykańskie rozwiązanie stanowi jeden z najbardziej sztandarowych przykładów systemu definicji analogowej, a zatem definiowania nowych substancji psychoaktywnych przez podobieństwo do substancji już znajdujących się na liście substancji kontrolowanych. System ten charakteryzuje się wysoką elastycznością. Często jednak wskazuje się na jego niedomagania natury konstytucyjnej, szczególnie w państwach o wysokiej kulturze prawnej. Do nieco innych wniosków w tej materii doszła Wielka Brytania. Na podstawie Psychoactive Substances Act z roku 2016 obrót jakąkolwiek substancją o działaniu psychoaktywnym przeznaczoną do spożycia przez ludzi jest poddany szerokim ograniczeniom. Zwolnione z prohibicji są niektóre substancje psychoaktywne, które funkcjonują w rzeczywistości społecznej od dawna, takie jak alkohol, kofeina, nikotyna, produkty medyczne. System ten jest dokładnym przeciwieństwem starego systemu przyjętego w stosunku do klasycznych środków odurzających. W tamtym to, co jest zakazane, umieszczone jest w specjalnych wykazach. Natomiast to, co w nich nie figuruje, jest dozwolone. U Brytyjczyków na odwrót. W załączniku do Psychoactive Substances Act wymienione są wszystkie substancje dozwolone. To, co nie zostało w nim ujęte, poddane jest prohibicji. Takie rozwiązanie ma swoje niewątpliwe zalety. Wydaje się ono eleganckie w swojej strukturze i zrozumiałe dla każdego. Jest również oszczędne z perspektywy państwa, które zostało zwolnione z potrzeby ciągłego uzupełniania wykazu substancji kontrolowanych, a co za tym idzie zlecenia kosztownych badań nad nowymi substancjami psychoaktywnymi. Z drugiej strony w pewnych przypadkach może być niełatwo określić, jak daleko ta prohibicja właściwie sięga. Wskazuje na to list jednego z ministrów w brytyjskim gabinecie do hierarchii Kościoła katolickiego i anglikańskiego, w którym wyjaśniał on, że użycie kadzidła podczas uroczystości kościelnych absolutnie nie narusza prohibicji i nie będzie ścigane przez prokuraturę. W komentarzach wskazuje się również na jej negatywny wpływ na rozwój badań naukowych w tym zakresie, a także na problem dowodzenia psychoaktywnego charakteru substancji.
Jeśli chodzi o rozwiązania nowozelandzkie, to co je wyróżnia, to jest możliwość uzyskania licencji na sprzedaż tzw. zaakceptowanych substancji psychoaktywnych. Może się tak stać po udowodnieniu przez podmiot aplikujący tego, że substancja, którą chciałby sprzedawać, charakteryzuje niski stopień szkodliwości dla zdrowia. W takim wypadku, po uzyskaniu takiej licencji, podmiot miałby prawo legalnie sprzedawać tą właśnie zaakceptowaną substancję osobom powyżej 18 roku życia. Sprzedaż taka byłaby obwarowana wieloma dodatkowymi regulacjami, jak chociażby ograniczenia w zakresie reklamy sprzedawanego produktu, w zakresie miejsca handlu tym produktem, czy w zakresie właściwego opakowania. Jednak bez uzyskania przedmiotowej licencji na sprzedaż, to ona, także produkcja czy posiadanie substancji psychoaktywnej jest karane. Niewątpliwą zaletą takiego rozwiązania jest ciężar dowodu przerzucony na podmiot, który miałby czerpać zyski ze sprzedaży substancji psychoaktywnej. To on musi zainwestować czas i pieniądze w badania, by sprawdzić, czy substancja rzeczywiście charakteryzuje się niską szkodliwością. W ten sposób państwo występuje jedynie w roli sędziego, który ocenia materiał przygotowany przez podmiot aplikujący. To jest zdecydowanie tańsze. Nie można również zapominać o korzyściach płynących z legalnego handlu używką. Są to m.in. możliwość kontroli jakości produktu, czyli poziomu jego zanieczyszczeń, uwolnienie użytkowników od kontaktów ze środowiskiem przestępczym, dodatkowe wpływy z podatków, które można przeznaczyć na program redukcji szkód związanych z konsumpcją substancji, jakkolwiek w niskim stopniu, to jednak szkodliwej. Jest jednak i druga strona medalu. Prawodawca przede wszystkim nie zdefiniował precyzyjnie znaczenia terminu niskiej szkodliwości substancji. I to skutkuje taką dużą dozą niepewności co do werdyktu w sprawie przyznania licencji. Należy pamiętać, że badania dotyczące szkodliwości substancji psychoaktywnej, zresztą jak każde badania naukowe, nie są usługą tanią. Jeśli wziąć pod uwagę ryzyko, że w toku badań okaże się, że substancja jest szkodliwa w stopniu większym niż niski, a także dodatkowe ryzyko, że nowozelandzkie państwo okaże się rozumieć pojęcie niskiej szkodliwości inaczej niż podmiot przeprowadzający badania, to zobaczymy, jak bardzo loteryjny jest omawiany proces.
Ponadto Nowa Zelandia liczy niespełna 5 milionów obywateli. Nawet w przypadku uzyskania przedmiotowej licencji, to taki licencjobiorca mógłby liczyć na dość skromne zyski, biorąc pod uwagę wielkość tego potencjalnego rynku zbytu. To wszystko prawdopodobnie wpłynęło na fakt, że od momentu wejścia w życie ustawy tej właśnie o licencji na sprzedaż, ewentualnie nowych substancji psychoaktywnych, nikt nie poprosił jak dotąd o taką licencję. A zatem najbardziej być może rewolucyjne przepisy dotyczące nowych substancji psychoaktywnych są przynajmniej na razie martwe. A co by się stało, gdyby takie podobne prawo uchwalić na terenie Unii Europejskiej? Wydaje się, że miałoby ono większą szansę powodzenia. Jej ludność, czyli ponad 500 milionów ludzi, jest nie do porównania z ludnością Nowej Zelandii, która stanowi, tak jak mówiłem, około 5 milionów osób. Ewentualne zyski z uzyskania pozwolenia na sprzedaż substancji psychoaktywnej na terenie całej Unii przewyższyłyby wielokrotnie takie, które można by osiągnąć w Nowej Zelandii. Bilans zysków i strat mógłby pozwolić podmiotom prywatnym na inwestycje w badania nad nową substancją psychoaktywną, której stopień szkodliwości byłby akceptowalny pod każdym względem. Jakie założenia stoją za takim pomysłem? Otóż popyt na narkotyki, tak zwane dopalacze i każde inne środki odurzające, a także popyt na alkohol istnieje od bardzo dawna i nic nie wskazuje na to, żeby ten popyt miał istotnie zmaleć. Wydaje się, że jest już pewną hipokryzją ze strony ustawodawcy fakt, że zezwala na legalne odurzanie się alkoholem, który w wielu badaniach okazał się bardziej szkodliwy od marihuany, podczas gdy posiadanie tej ostatniej jest zakazane pod groźbą kary pozbawienia wolności. W moim przekonaniu podział na alkohol i narkotyki, w tym tak zwane dopalacze, jest raczej doktrynalny i szkodliwy. Wydaje się, że więcej pożytku mogłoby przynieść zalegalizowanie tych substancji psychoaktywnych, które są stosunkowo najmniej szkodliwe. Nie oznacza to bynajmniej rynku zupełnie nieuregulowanego, tak jak miało to miejsce przynajmniej w Polsce w okresie 2008-2010 w przypadku dopalaczy. Celowe umożliwienie sprzedaży określonych substancji odurzających wiązać się musi ze ścisłym nadzorem państwa nad jakością wyrobu, a także nad przestrzeganiem zasad takich jak zakaz ich sprzedaży małoletnim czy nakaz informowania o przeciwwskazaniach do ich zażywania.
Wpływy z podatków lub ewentualnej akcyzy można by rozdysponować w celach redukcji szkód, a także kampanii informacyjnych na temat nowych środków odurzających. Jakich błędów dobrze byłoby się ustrzec, przenosząc pomysł nowozelandzki na grunt europejski? Przede wszystkim wydaje mi się zapewnić odpowiednią jasność i klarowność wytycznych dotyczących niskiej szkodliwości danej substancji psychoaktywnej. Ponadto warto zwrócić szczególną uwagę na okres udzielania licencji. W mojej opinii powinien on być dostatecznie długi, tak by podmiot prywatny zdążył osiągnąć zysk w rezultacie uzyskania takiej licencji. Trzeba jednak pamiętać, że każdy monopol jest w pewnym sensie szkodliwy, więc taki specjalny przywilej nie powinien trwać zbyt długo z drugiej strony. Szanowni Państwo, to już wszystko. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Życzę dużo zdrowia w tym szczególnym czasie. Do usłyszenia.